Cześć kochani, przychodzę do Was z, z albumem, który wykonałam specjalnie dla mojej siostry w prezencie. Album jest inspirowany filmem Kasi Gruszy z kanału Scrapkate. Zrobiony jest z kopert rozmiaru C, C pięć bodajże. Okładka ozdobiona papierowymi kwiatkami, tutaj motylek, zegar i klatka z kolekcji z ozdobnych papierów Lemoncrafta. Drewniana tekturka, którą kupiłam w sklepie dla plastyków i tak, tak z wykrojnika, który ostemplowałam. Takie ciapy, pla-, plamki. Myślę, że to dosyć ciekawie wygląda. Pierwsza stronka. Tutaj użyłam serwetek, które nie są do końca podklejone. Można sobie tutaj wsunąć zdjęcie, notatki, w zależności od potrzeb. Każda strona posiada właśnie taką kieszeń. W niektórych są maty ozdobione dziurkaczami, kwiat-, z takimi kwiatkami, wycięte dziurkaczem. Kolejna strona też ma tagi. Też tutaj wystemplowałam sobie takie plamki. Róża tekturkowa i koronka. Następna kieszonka. I tutaj też mamy kieszonkę. Kotka z wykrojnika. Widzę, że tutaj dosyć kolory odbiegają od yy, rzeczywistych. Kolejna strona. Mam dwa tagi i ważkę, którą gdzieś tam kupiłam w zestawie kiedyś w Kiku. Kolejna strona. Mamy też matę. I tutaj mamy stronkę, która jest też tak dosyć ładna. Dosyć ładny, podobał mi się papier, bo jest taki vintage. Ozdobiłam też taką przyklejaną, przyklejaną koronką i jetami czarnymi perełkami, półperełkami. I tutaj tekturowy taki ornament. Kolejna skrytka. I tutaj też mamy kieszonkę, motylka. Album nie jest dosyć y, bogato ozdobiony, ponieważ sam w sobie posiada dosyć bogate, kolorowe papiery. Tutaj perełki. Kolejna skrytka. Tutaj też mamy miejsce na kolejne zdjęcia lub tagi przemyślenia. Kolejna skrytka. I ostatnia strona. Też mamy tagi, gdzie można, są dosyć duże, gdzie można wkleić mniejsze zdjęcia lub y, wypełnić sobie, uzupełnić. Tutaj tag, so very special. I tak prezentuje się mój album.
Z tyłu i z przodu. Mam nadzieję, że podobał się mój filmik i będę mogła w komentarzach przeczytać wasze, przeczytać wasze komentarze, uwagi, ewentualnie cenne wskazówki. No i zapraszam do oglądania moich kolejnych filmów. Pozdrawiam, pa!